Witam wszystkich bardzo serdecznie. Nie będzie dzisiaj mowy o ciągnikach Arbosa, aczkolwiek to jest ciekawa propozycja na rynek. Dzisiaj porozmawiamy o przyczepach burtowych, różnicach, jakie występują, najbardziej popularnym segmencie dziesięciotonowym. Przejdźmy do przyczep. Miejsce trzecie w rankingu sprzedaży, jeżeli chodzi o rynek polski, przyczep. Firma Metaltech Mirosławiec. Przyczepy burtowe są najbardziej popularne. Już przyczepy od dziesięciu ton w górę mają ogumienie trzysta sześćdziesiąt pięć. Oczywiście te większe mogą mieć inne ogumienie. Może to się wydać Państwu bardzo dziwne, ale wszyscy korzystają z przyczep tak zwanych nalewanych, regenerowanych. Te koła naprawdę się sprawdzają, jeżeli chodzi o e, działanie i naprawdę spędzają e, dobrze i spełniają swoją rolę w pracy. Przyczepa e, burtowa. Na co zwrócić uwagę? Moim zdaniem bardzo cenne to jest kwestia ramy. Dobrze by było, żeby te przyczepy były w ramie tak zwanej pełnej. Dlaczego? Wtedy ta platforma, która tutaj jest, ta rama, służy bardzo przyczepie, ponieważ ona się nie ulega skręcaniu. Może sobie to trudno wyobrazić, ale jeżeli tą przyczepę załadujemy do pełna, to tak naprawdę nie wchodzi dziesięć ton, bo wiem, że wchodzi dwanaście, a czasami nawet czternaście ton, w zależności co sypiemy, na przykład kukurydzę mokrą, będzie więcej. Ona może ulegać skręcaniu. Co to powoduje? Powoduje to to, że przyczepy tracą szczelność. A tu w tym konkretnym przypadku, nie wiem, czy Państwo zwrócą uwagę, poprosimy tutaj z kamerę trochę bliżej. Tu jest taki pręt wspawany, to jest tak zwana szczelność wodna, rzepakowa i ten pręt służy do uszczelnienia przyczepy. To jest kolejna rzecz, na którą warto, warto zwrócić uwagę, ponieważ szczelność można uzyskiwać na dwa sposoby. To jest jedna metoda, a za chwilę pokażę drugą metodę, tak zwaną metodę uszczelkową. Przyczepa tu jest akurat podniesiona z wyrzutem na tył. Oczywiście ona ma trójstronny wywrót i te przyczepy w przypadku Metaltechu my je akurat cenimy ze względu na jakość malatury, która jest tutaj dokonana, jeżeli chodzi o szczelność. Naprawdę przyczepy bardzo wiele lat zachowują swoją szczelność i nie wymagają czegoś takiego jak piankowanie, niepiankowanie. To jest częste zjawisko, jak się widzi. Akurat przejeżdżam niedaleko Szamotu, koło olejarni i tam jak stoją przyczepy z rzepakiem, to widać różne sposoby uszczelniania przyczep. To jest ważny element. Szczelność i rama. Koło zapasowe, tu jest akurat już przyczepa dla klienta przygotowana, nie chciał mieć koła zapasowego, ale przyczepa w standardzie posiada możliwość koła zapasowego, przynajmniej te, które my oferujemy. To jest bardzo fajna rzecz. Te koło zapasowe jest w momencie takim obrotu. Bardzo fajnie jest, można je podjąć. Warto wiedzieć, jak to jest zrobione, bo inne rozwiązania niestety mogą być mało praktyczne. Zwróćmy na to uwagę. Kolejna istotna rzecz to jest zaczep tylny.
Nie wszyscy zwracają uwagi. Tu mamy najmocniejszy zaczep, jaki jest. U kolejnego producenta pokażemy inny rodzaj zaczepu. To jest bardzo istotne, jeżeli ktoś naprawdę będzie dociążał te przyczepy. Nigdy nie wiadomo, która będzie druga. Czasami w gospodarstwie mamy dziesiątkę i mamy czternastotonową przyczepę. Oczywiście wpierw lepiej mieć tą cięższą przyczepę, ale ten zaczep jest najmocniejszy firmy Rottinger. Są inni producenci, to nie, że ja się przywiązuję do jednego producenta. Bardzo fajny, przyzwoity, mocny, solidny. To jest bezsprzecznie tego. Na co warto zwrócić uwagę? Odbojnik. Niby nic, a jednak ma znaczenie. Chodzi o to, że często cofając przyczepę możemy uszkadzać czy to błotnik, czy inne elementy, a ten odbojnik stanowi takie zabezpieczenie. I może się to wydać prozaiczne, ale zabezpieczenie reflektorów. Nie ukrywam, że często widziałem coś takiego, że yy, reflektory były pouszkadzane. To są problemy z policją lub słynnymi krokodylami. Warto na takie rzeczy zwrócić uwagę. Kolejna rzecz to jest wykonanie zamków, które tutaj są zastosowane i sposób otwierania. E, tu jest dźwignia. Przepraszam, że tak Państwa oprowadzam wokół tej przyczepy, ale to jest ważne. Jest dźwignia. Proszę zwrócić uwagę, jest gumowa rączka. Jest tak zrobione, że nie uszkodzę sobie ręki o elementy. To też jest taka pewna drobna zmiana, którą oni wprowadzili, która pozwala eksploatować tą przyczepę w sposób naprawdę fajny i przyjemny. Dzięki tym zamkom można zastosować. Oświetlenie LEDowe staje się coraz bardziej popularne i skuteczne. Warto z tego skorzystać. Przejdziemy teraz do numeru dwa rankingu zarejestrowanych przyczep w Polsce. Producent numer dwa, firma Metalfach. Od bardzo wielu lat już produkuje przyczepy i naprawdę zrobili bardzo duży progres. Też znajdują się w, firmy, w ofercie firmy Korbanek. Oni mają bardzo szeroką ofertę przyczep, ale skupiamy się na tych dwuosiowych, burtowych, dziesiątka, najbardziej popularnych. Proste rzeczy, które każdy ma jakiś tam wyróżnik. Sprężyna odciążająca i w jednym i w drugim przypadku jest zastosowana sprężyna odciążająca, bo z tym dyszlem zawsze były kłopoty. Dzięki tej sprężynie ten dyszel jest na prawidłowej wysokości. Można sobie tutaj go ładnie wyregulować, żeby był na odpowiedniej wysokości, żeby była wygoda w podłączeniu. Prozaiczna rzecz. Coś, wchodząc na przyczepę na tego, jest stopień, jest antypoślizgowa naklejka. Nie, nie spadniemy, no, zdarza się niestety, że uszkadzamy sobie nogę, złamiemy nogę albo coś takiego. Drobiazg, ale przydatny. Ta przyczepa też jest w układzie ramy pełnej. Wyciągnęli wnioski i naprawdę zastosowali, ponieważ były tak zwane ramy dwuteownikowe albo ceownikowe. One właśnie się charakteryzowały tym, że przy pełnym obciążeniu, może nie dziesięć, ale dwanaście, czternaście ton, te ramy pracowały i powodowały nieszczelności. Też mamy ramę pełną. Ogumienie Z tyłu już takie powiedzmy standardowe trzysta trzydzieści pięć, to już te przyczepy dziesięciotonowe mają takie ogumienie, mniejsze ośmio-sześciotonowe oczywiście mają mniejsze ogumienie. To, co jest też charakterystyczne w tych przyczepach tych nowej generacji, wszystkie mają stosunkowo wysoką ramę. Nie wszystkim to się podoba, niektórzy wolą, żeby to było jednak niższe, bo do takich są przyzwyczajeni, mają takie punkty odbioru. Kolejna rzecz, regulowany błotnik. Prozaiczna rzecz, ale jednak się przydaje. Można go regulować tak, żeby odpowiednio dopasować, żeby nie było tego błocenia się, jeżeli chodzi o dolną część ramy. Ja zwracam uwagę też na szczelność, bo tu mamy akurat przykład układu, gdzie mamy uszczelkę gumową. Jest na szczęście już też taka poprawa, że jest takie miejsce, w którym można ładnie osadzić tą uszczelkę. Ta uszczelka jest również tutaj, jej może Państwo nie widzą, ona od wewnątrz trzyma nam uszczelki. I to jest takie rozwiązanie, na które ja powiem szczerze, trochę mieszanie patrzę. Oczywiście ta przyczepa jest tańsza, żeby była sprawa jasna. Nie jest aż taka duża różnica, ale jest troszeczkę tańsza. Produkt jest naprawdę bardzo dobrze wyprodukowany, też lakierniczo i to, to, to trzeba oddać, ale uszczelki już powodują pewne reperkusje. Co prawda, w tym konkretnym przypadku, jeżeli mamy ramę sztywną, żywotność tych uszczelek jest dużo większa. I na to warto zwrócić uwagę, że jednak rama przyczepy to jest to, co najciężej pracuje i niestety faktycznie, jeżeli jest lżejsza, przez to przyczepa jest jeszcze tańsza, jest kłopot. Ciągle mówimy o numerze dwa. To jest bardzo duży rynek, jeżeli chodzi o przyczepy i Metalfach naprawdę no, ma duże osiągnięcia, jeżeli chodzi o poziom sprzedaży. Oświetlenie. Jak najbardziej widzicie Państwo, jest oświetlenie, jest płyta tylna, która ona tutaj stanowi pewne zabezpieczenie. Poprzednie rozwiązanie mi się wydaje troszeczkę lepsze. Mamy wyprowadzenie hydrauliki do kolejnej przyczepy, układ pneumatyczny, dwuobwodowy, jak najbardziej. Tu mamy Sharp-Miller zaczep. Oni mają też tak zwane pełne automaty. To jest tak zwany ręczny za-, zaczep, prostszy, on jest lżejszy, przyczepa dziesięciotonowa. Jest taka filozofia, że oczywiście można sobie dobrać mocniejszy zaczep, bo ten uchwyt jest uniwersalny. W zupełności wystarcza. To trzeba oddać, że to jest w zupełności wystarczające rozwiązanie, bardzo skuteczne, jeżeli chodzi o podczepianie kolejnych przyczep. I to też jest bardzo praktyczne. Mówiłem o zaczepie, że jest sprężynowe odciążenie. To też pozwala do kolejnej przyczepy łatwiej przyczepić, ponieważ to odciążenie regulujemy tak, żeby można było spodziewać się, że ono będzie na tej wysokości. Szybkość podczepiania jest dużo większa. Przyczepy z reguły typu burtowego mają układ e, regulowany, jeżeli chodzi o tak zwany wysyp tylny. To jest wyjątkowo ciekawe, jeżeli ktoś chce ukierunkować wysyp zboża do jednego miejsca, na przykład kosza sypowego czy coś takiego. Tu oczywiście jest ustawiona w tak zwanym bocznym wysypie, poprzednia była w wysypie tylnym. Przyczepy burtowe mają trójstronny wywrót i to jest ich taka największa zaleta, ponieważ w Polsce gospodarstwa są bardzo różnie skonfigurowane. Miejsca odbioru płodów rolnych, czy ewentualnie, nie wiem, ich załadunku są takie różne. Na zachodzie jednak jest bardziej to znormalizowane. W większości są też tam przyczepy typu tandemowego, burtowego i łupinowego. Tu ten wariant jest najbardziej dla nas, moim zdaniem, w Polsce uniwersalny i przez bardzo wiele lat jeszcze będzie cieszył się dużym powodzeniem. To jest to, co chciałem Państwu powiedzieć o tych przyczepach, ponieważ numer trzy i numer dwa, czyli mówimy o producentach, którzy są wyjątkowo cenieni przez użytkowników, mają największą sprzedaż. Oczywiście na rynku istnieją inni producenci. Ja chciałem w ten sposób krótki przybliżyć drobiazgi. Osłona reflektorów, osłona tyłu, odciążenie zaczepu, czy wariant uszczelkowy, czy wariant bezuszczelkowy. Te rzeczy warto zwrócić uwagę, ponieważ jako stary poznaniak uważam, że może być coś droższe, ale w zamian chcę coś uzyskać. Chociażby szczelność, albo, nie wiem, sztywną ramę, albo inny rodzaj zaczepu. Te rzeczy różnie kosztują i mogą wpływać na cenę produktu końcowego. Przyczepy, nie oszukujmy się, tak są skonfigurowane. Dziękuję za uwagę. Mam nadzieję, że ten krótki materiał pozwoli Państwu lepiej patrzeć na te przyczepy, zwracać większą uwagę na szczegóły, które są zawarte i nie skupiajmy się w pierwszej, pierwszym momencie na cenie. Popatrzmy na rozwiązania. Producenci naprawdę coraz bardziej się dopasowują do Państwa oczekiwań i słuchają Waszych uwag. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych materiałów. Subskrypcja oczywiście pozwoli Państwu śledzić na bieżąco nasze materiały. Dzięki. Siema.